E, witam, pokażę Wam dzisiaj piaskowe rysunki. Książki z różnymi kreatywnymi podpowiedziami i z niesamowitą piaskową mozaiką. Do każdego zestawu, a mam tutaj e, trzy. Lubię rysować, fragment Gorączki Lodu, czyli najnowszy krótki film z serii Frozen e, i piaskowe rysunki z Violettą. Do każdego z tych zestawów dołączony jest worek z różnorodnym piaskiem. Piasek jest kolorowy. Mamy też taki pomocnik drewniany, dzięki któremu będziemy odklejać naklejki i sypać piasek. Ale zajrzyjmy jeszcze do środka książki. Violetta. Są tu różne pomysły kreatywne, gdzie występuje idolka. Um, zabawy, trochę informacji z życia naszej gwiazdy, trochę takich kreatywnych inspiracji i przyjaciółki Violetty. Możemy się tu wykazać. A na końcu, słuchajcie, są słynne piaskowe malowanki. Już pokażę Wam, jak to działa. Tu gotowa piaskowa malowanka, zrobiona, słuchajcie, przez cztery i półletnią dziewczynkę, więc nie jest to trudne do robienia, a samodzielnie, w całości samodzielnie. Polega to na tym, mamy tutaj jedną wielką naklejkę i musimy, ona jest pocięta w takie malusieńkie różne elementy. Możemy to zrobić albo paznokciem, albo wziąć sobie taką malutką pałeczkę i zdjąć ten element samoprzylepny. I tu właściwie jest samoprzylepna naklejka. A teraz wybieramy sobie kolor piasku, który nam odpowiada. Robimy to oczywiście na płasko. Ja tutaj na potrzeb filmu troszkę to podniosłam. Sypiemy piaskiem. Ops. Możemy, że tak powiem, grubo posypać, albo wklepać ręką, albo po prostu przemieścić i zrobić tak. No i nasz piasek precyzyjnie zajął to pole odklejone. I tak robimy całą mozaikę. Możemy tutaj skorzystać z różnego koloru, e, kolorów piasków. No myślę, że super kreatywny patent e, na to, aby wykonać bardzo ciekawą pracę plastyczną. Dobrej zabawy!